Jesteśmy właśnie równolegle po dwóch premierach. Intel zaprezentował właśnie nową serię procesorów pod L G A tysiąc siedemset, oznaczoną jako Raptor Lake Refresh. Nowa generacja, zgodnie zresztą z nazwą, to odświeżenie serii Core polegające na dołożeniu nowych rdzeni, zwiększeniu zegarów, a także paru zmian w line-upie. Ale przede wszystkim i co najważniejsze, to wzrosty wydajności, które są widoczne i odczuwalne. Jednocześnie do sklepów trafiły też całkowicie przeprojektowane komputery marki Gamer, które można dostać w sklepach x-kom, a które stanowią całkowicie nową jakość, jeśli chodzi o podejście do budowy zestawów komputerowych skierowanych do entuzjastów P C Master Race, którzy jednak woleliby powierzyć budowę swojego wymarzonego peceta zawodowcom. No bo czy widzieliście kiedyś w standardzie, w gotowym komputerze ze sklepu, grzebienie do przewodów albo tak zrobiony cable management po stronie serwisowej obudowy? Ja też nie, a przynajmniej nie aż tak często, więc chapeau bas. Wracając do nowych procesorów Intela. Tak, to właśnie odświeżone Raptory trafiły w trzewia gamerów, a w prezentowanym dziś modelu Hero Plus znalazł się czarny koń tej generacji Intel Core i siedem czternaście tysięcy siedemset K F, który jest moim zdaniem procesorem kompletnym i najbardziej dopieszczonym. Tożsamość linii Core i siedem zmieniała się bowiem na przestrzeni ostatnich dwóch lat, ale wiele wskazuje na to, że czternaście tysięcy siedemset w wariancie K i K F to pod wieloma względami wybór najlepszy. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku model dwanaście tysięcy siedemset K F debiutował jako jednostka dwunastordzeniowa i dwudziestowątkowa, ale już rok później wraz z modelem trzynaście tysięcy siedemset K F procesor ten zyskał cztery rdzenie Efficient i co za tym idzie kolejne cztery wątki. Aż finalnie w odsłonie czternaście tysięcy siedemset K F zyskał kolejny kwartet Efficient Cores, jeszcze wyższe taktowania wszystkich rdzeni i stał się ostatecznie procesorem dwudziestoośmiowątkowym, co już nie tylko sprawia, że przebija najwydajniejszego starszego brata z rodziny Alder Lake w postaci i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K F pod kątem wydajności jednowątkowej, ale bije go przede wszystkim wielowątkowo i to widać i czuć. A jeśli porównamy bezpośrednio i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K F oraz i siedem czternaście tysięcy siedemset K F, to okaże się, że hipotetycznie niższy w hierarchii model i siedem, ale nowszej generacji, pod każdym względem jest lepszy. Stąd też i mój żart, że nowa i siedem jest obecnie najbardziej opłacalną i dziewiątką na rynku. Zanim przejdziemy do testów, to dla sprostowania powiem tylko, że model K oraz K F to to samo pod względem wydajności, a jedyna różnica polega na braku zintegrowanej karty graficznej Intel U H D Graphics w procesorach z dopiskiem F. Patrząc na testy nowych procesorów Intel Core w odniesieniu do najwydajniejszego reprezentanta dwunastej generacji, już w pierwszym teście przeprowadzonym w Cinebenchu R dwadzieścia trzy dla pojedynczego rdzenia widać, że prosta wykładnia w postaci zwiększania samego zegara przekłada się na realny efekt w postaci odczuwalnego wzrostu wydajności. Co prawda każdy z procesorów Intel Core z dopiskiem K można podkręcić na płycie głównej z chipsetem oznaczonym literką Z, ale nie każda płyta główna poradzi sobie z tym zadaniem tak samo dobrze.
Dlatego warto mieć na uwadze, że sam zakup procesora okraszonego literą K nie gwarantuje jeszcze szybkiego i prostego overclockingu. Czyli w skrócie i bardziej po ludzku, jeżeli byście chcieli zakombinować i kupić starszy, tańszy model, a później go sobie samodzielnie podkręcić, to może się to skończyć różnie, ponieważ ilość czynników, którą trzeba brać pod uwagę, aby overclocking był skuteczny, jest obecnie naprawdę duża i wykracza poza tylko i wyłącznie dobór samej płyty głównej. Dlatego właśnie wydaje mi się, że warto przede wszystkim wiedzieć, jaką wydajność otrzymacie zaraz po wyjęciu z pudełka, fabrycznie. A ta będzie dość liniowa tak długo, jak katowany będzie tylko jeden rdzeń. W C P U Z benchmark procesory układają się równo po sobie jeden po drugim. W Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem również wyniki świadczą o tym, że to nie przedrostek i pięć, i siedem, i dziewięć ma kluczowe znaczenie, a właśnie generacja procesora odgrywa pierwsze skrzypce. Wydajniejszy na papierze i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K przegrywa tu bowiem z kretesem nie tylko z modelami i siedem czternaście tysięcy siedemset K czy i dziewięć czternaście tysięcy dziewięćset K, ale nawet z i pięć najnowszej generacji. Wyniki wydajności wielordzeniowej z kolei jeszcze lepiej pokazują, że rozwijanie ilości rdzeni Efficient w i siedem czternaście tysięcy siedemset K przełożyło się na lepszą optymalizację tego produktu. W zadaniach multicore objeżdża on całą stawkę, będąc niebezpiecznie blisko modelu i dziewięć czternaście tysięcy dziewięćset K, który jednak nie tylko wykazuje swą wyższość w wynikach wydajności, ale też w cenie. Dlatego czy trzydzieści osiem procent dopłaty do najnowszej i dziewięć względem wzrostu wydajności średnio o około jedenaście procent multicore się Wam kalkuluje, musicie ocenić już sami. Jeśli liczy się każda sekunda pracy, to z pewnością na przykładzie Corony Benchmark można ocenić, że i siedem czternaście tysięcy siedemset K to najlepszy kompromis wydajnościowy. Testy praktyczne też nie pozostawiają złudzeń i wykazują, że zmiana starszej generacji procesora na najnowszą to przeciętnie o trzydzieści pięć procent krótszy czas oczekiwania na konwersję plików lub render sceny. Warto też wiedzieć, jak najnowsza generacja wypada na tle starszej pod kątem zużycia energii. Jeśli pozbawimy procesorów wszelkich limitów mocy, to trzeba się przygotować na pobór energii sięgający nawet okolic sześciuset watów w wypadku najwydajniejszego Raptor Lake'a Refresh. Podkreślam jednak, że pobór mocy podany jest w odniesieniu do całego komputera, a nie samego procesora. Tak dla jasności. Jeżeli chodzi o moje testerskie odczucia i w ogóle podejście do premiery czternastej generacji procesorów Intela, to mam takie dosyć mieszane odczucia, bo z jednej strony widzę, że te procesory faktycznie są tym, co Intel chciał pokazać jako maksimum możliwości platformy L G A tysiąc siedemset, ale z drugiej strony wydaje mi się, że mógł to już zrobić jedną generację wstecz, po prostu optymalizując to, co pokazał w dwudziestym drugim roku. Niemniej jednak fajnie, że w tym momencie L G A tysiąc siedemset jest już kompletne, posiada jakby trzy generacje procesorów, dwunastą, trzynastą, a teraz czternastą i wszystkie trzy, co najważniejsze chyba dla nas użytkowników, działają pod tym samym L G A i wystarczy do ich obsługi jeden najnowszy w domyśle oczywiście BIOS który jest dostępny już, właśnie powinien być, na stronie producenta waszej płyty głównej. Stwierdziłem, że w tym materiale skupię się na i siedem czternaście tysięcy siedemset K i K F, ponieważ jeżeli chodzi o moje odczucia, to właśnie z tym procesorem wiązały się najlepsze, gdyż jest to jednostka, która się nie przegrzewa, potrafi ustawić dość wysokie zegary, aby zapewnić naprawdę bardzo wydajną pracę, a przy tym wszystkim, jak zresztą widać też w testach, jest generalnie najlepiej zoptymalizowana pod kątem stosunku wydajności do ceny i przy okazji, patrząc stricte na taką specyfikację papierową, bije pod wieloma względami modele i dziewięć generacji poprzednich, w tym przede wszystkim generację dwunastą. Jeżeli chodzi o mnie, to w tym materiale to już wszystko. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę i czekam na Wasze komentarze pod spodem, chociaż chyba domyślam się, co w nich napiszecie. Natomiast być może się zaskoczę, na to zresztą gorąco liczę. Nie tak gorąco jak... A, nieważne. Dzięki jeszcze raz, pozdro i na razie.